Panie, oto moje zdanie.
Pracujemy po to, aby żyć, a żyjemy po to, żeby spełnić marzenia. I muszę powiedzieć, że w tegoroczne kończące się już za chwilę wakacje, ja miałem okazję te marzenia troszkę pospełniać. Co prawda jeszcze przed wakacjami po raz pierwszy miałem okazję polecieć samolotem, coś o czym marzyłem od lat. Natomiast w same wakacje, przede wszystkim na ich koniec, teraz spełniam jedno wielkie swoje marzenie. Mianowicie jestem w trakcie przejażdżki, objazdówki po Polsce. Przede mną pierwsza noc w samochodzie. Za mną ponad dwanaście godzin podróży przez cały kraj po to, żeby spędzić tutaj jedną noc nad polskim morzem i pojechać dalej wzdłuż tego wybrzeża. Oczywiście marzeniem idealnym jest to, aby w trakcie, aby spędzić tak cały urlop, powiedzmy gdzieś około dwóch tygodni i w taki sposób objechać wszystkie szesnaście województw. Ja, spełniając to marzenie, w tej chwili mam tych województw pięć. W planie są jeszcze dwa, więc będzie siedem. Więc do tego, aby było idealnie, brakuje mi jeszcze, jeszcze dziewięciu. Ale cóż, młody ze mnie człowiek. Mam jeszcze przed sobą troszkę lat życia, więc mam nadzieję, że i to marzenie uda mi się, mi się spełnić i w trakcie jednego urlopu przejadę całą Polskę, wszystkie szesnaście województw. Wtedy będziemy myśleć o kolejnych marzeniach. I cóż, kończą się wakacje, więc i wy, moi drodzy, nie bójcie się tak naprawdę tych marzeń spełniać.
Pracujcie po to, aby żyć. Nie żyjcie po to, żeby pracować, a żyjcie po to, aby spełniać marzenia.